Dzień dobry, kłania się wydawnictwo Astrum. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować książkę Brachyterapia. Idzie raczek, czyli jak pokonałem chorobę prostaty, czyli podanie raka prostaty. Ich brachyterapia to jedna z najnowocześniejszych metod leczenia tego schorzenia, która nie niszczy prostaty, nie powoduje jej resekcji. Jesteśmy sprawni seksualnie i tak dalej, i tak dalej. Jest to przewodnik dla każdego, kto staje w obliczu wyzwań związanych z tą chorobą nowotworową prostaty i rozważa leczenie tego schorzenia za pomocą nowoczesnej metody zwanej brachyterapią. Książkę napisał Lech Tkaczyk, wydało wydawnictwo Astrum z Wrocławia. Zapraszam do jej zakupu. Uważam, że książkę powinna mieć każda rodzina w domu, każdy mężczyzna, każda kobieta, która dba o swojego mężczyznę, ponieważ książka to więcej niż książka, to przewodnik, wsparcie, inspiracja dla każdego, kto poszukuje rzetelnych informacji o otuchy w obliczu trudnych wyzwań zdrowotnych związanych ze schorzeniem nowotworu prostaty. I ta brachyterapia właśnie powoduje, leczenie nią powoduje właśnie to, że po wyleczeniu jesteśmy praktycznie w 100% zdrowi i w 100% mamy sprawną prostatę. W związku z tym wszystkie czynności fizjologiczne i biologiczne związane z prostatą są po prostu aktywne. I to chyba jest najważniejsza informacja. A teraz zapraszam do zakupu tej książki. Książkę można kupić w księgarniach, hurtowniach całego kraju. Książkę można też kupić w księgarni wydawnictwa Astrum www.wydawnictwo-astrum.pl, mail handlowy@astrum.wroc.pl. Zapraszamy na nasze kanały na YouTubie, kanał Telewizja Radio Astrum, kanał Księgarnia Wydawnictwa Astrum, kanał Wydawnictwa Astrum i kanał autorski właśnie Lecha Tkaczyka, autora tejże książki. Zapraszam do jej zakupu. Mam nadzieję, że na każdej półce będzie się ta książka u Was znajdowała. Dziękuję bardzo.